Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Żniwiarz, a to jest moja nowa seria pod tytułem Żniwiarzowa Przygoda. Wstaje nowy dzień właśnie. <clears throat> Ja też dopiero wstałem niedawno, więc wybaczcie, jeśli będę trochę niewyspany i tak bredził, ale trudno. Mam nadzieję, że mi tutaj nie zaatakuje. Jak widzicie, jest to zupełnie nowy save. W ogóle no, no, nowa, nowy pomysł i tak dalej. <clears throat> Mieszkam sobie w takiej oto górze. Tu jest mój tarasik. Dobra, już włączmy to. Chciałem tak, żeby ładnie było na, na początek, tak to słoneczko. Widzicie, on tak ładnie, że na wprost akurat wschodzi. To przypadkiem wyszło zupełnie. <clears throat> Tak, a więc y, ta nowa seria to będzie na poziomie normal, jak widzicie. Y, Będzie kilka modów. Między innymi, no to Optifine to już tam mniejsza, bo to nic dla was y, nie znaczy. No tu Control jest to jest zoom. Akurat to jedna rzecz, którą pewnie będziecie widzieć z tego Optifine'a. Y, Oprócz tego Mo'Creatures. Y, To też wa wa jeden z ważniejszych. No co i taka półeczka. Jeszcze miał być taki stojak na zbroję, ale to jest mało przydatne i coś tutaj mi trochę szwankuje. Nie chcę się obrócić w tą stronę, w którą ja bym chciał, bo zawsze jak postawię to na wschód, tak jest, tak stoi jakby, więc e, nie przyda mi się chyba. <clears throat> I jeszcze miał być Matmos, ale niestety mało on wnosi, a, a strasznie obciąża grę i komputer. Co chwilę miałem e, ten błąd z, z za małą pamię- z za małą ilością pamięci RAM, więc sobie musiałem odpuścić niestety. Ale jeszcze w międzyczasie jakieś mody będę ciekawe widział, to oczywiście je doinstaluję. Także będzie, będzie fajnie. No dobra, tutaj jest takie jakby okienko. Tutaj zacząłem się kopać po prostu, wszedłem tutaj na górę, później tu zszedłem tutaj i tu się wkopałem. Tutaj mam takie główne pomieszczenie. Tu taki dywanik, coś. Ale to jest mój magazyn. Tu jeszcze nic nie przyniosłem, bo mi się nie chciało, bo dopiero początek gry to nie mam. I już właśnie nie mogę włożyć mięska do skrzyni, bo niestety już jest pełna. <clears throat> No i to takie zdobycze, wiadomo, w tej głównej skrzyni. E, tutaj takie, taki przedsionek, e, to wyjście.
Tutaj klatka schodowa. Tu jeszcze tą górę pewnie zorgani-, tam, e, zorganizuje się jakoś tam niżej. Na razie tam nie potrzebuję nic. Może tam będzie jakaś stacja kolejki, no albo coś takiego. To jeszcze zobaczymy, jakiś pokój, pokój alchemika i, i zaklinacza e, przedmiotu, wiadomo. Tu takie okienko tak sobie. Tu przynajmniej mogę, widzę przynajmniej, czy są jakieś potworki. Tak samo jak tam. Takie pierwsze pomysły to e, nie miały w sumie dużego znaczenia. Tu tak pod <clears throat> moja sypialnia pod wyjściem. I tu już takie zejście. Mm, tutaj będzie w przyszłości taki mostek. A tutaj to właśnie okienko. I mamy już dwudziesty drugi level, ponieważ yy, nagrywam to już teraz piąty albo szósty raz. Yy, <clears throat> mam straszny problem z frapsem yy, przy Minecrafcie. Yy, także <clears throat> no niestety tak wyszło i już straciłem mm, całą, już jeden hełm mi się zniszczył, teraz buty już, jak widzicie, o, też zaraz właśnie, bo hełm sobie zrobiłem, ale już nie mam więcej żelaza i, i już teraz nie, nie mogę zrobić sobie nowej zbroi, więc w przyszłym odcinku się wybiorę do jakiejś kopalni. I właśnie wszystko przez to, że, że, mi się, że mi się kilka razy zepsuło nagrywanie i, i z tego też powodu nie mam już właśnie porządnej zbroi, ani e, straciłem już kilka mieczy i kilka ładnych akcji niestety przepadło. <clears throat> Ale trudno, może teraz będzie dobrze. Tutaj widzicie, jest mnóstwo pochodni, około, nie wiem, stu pięćdziesięciu pewnie. Wszystko jest ładnie oświetlone, bo tutaj strasznie dużo się respi potworków, zresztą widać, że tutaj creeperki już się zaszalały. E, tam mam taką wieżyczkę, ponieważ w tamtą stronę jest jeszcze jedna i później są dopiero drzewa tam o wiele dalej. <clears throat> Wybaczcie, trochę e, przeziębiony jestem. Oła. No i to w sumie cały mój domek na razie. No tu właśnie będzie ten, ten mostek w tym miejscu. Aż do tamtąd. Tak, taki bajerek, ale to w przyszłych odcinkach. W przyszłym na pewno będzie jakaś wyprawa po surowce. To mogę wam od razu zagwarantować. Hmm, teraz w sumie poczekałbym na noc. Ale do nocy jeszcze daleko. <clears throat> Więc może... O, dopiero połowa dnia. Czyli do nocy jeszcze z pięć sześć minut. Hmm, więc co by tutaj... Tu jest taki wągiel jeszcze widziałem. A z-, jeszcze mogę wam opowiedzieć, jak... E, Jak mi się tutaj yy, grało. A, teksturki tak w ogóle to John Smith. Trochę, trochę zmienione za pomocą customizera na... Tam jest podany w temacie yy, tych teksturek. Yy, kota jeszcze nie mam. Ale będę miał, jak tylko jakieś... Yy, o, mięso zębeczka. Jak tylko jakieś złoto sobie znajdę, to na pewno będę miał kotka. Mm. Ptaka nie ma po co oswajać, bo to, to nieprzydatne zupełnie. Jeszcze przed nocą sobie nowe miecze chyba zrobię, żeby być pewnym, że później kilofem nie bić, tak jak już to miało miejsce. Ale mi sklatkowało. O kurczę. O, o, owieczka, chodź, chodź, chodź. Lubię robić rzeczy z wełny, więc sobie ją pozbieram. Dlatego też mimo, że mam tutaj pustynię, zrobiłem sobie farmę kaktuska, ponieważ lubię robić z wełny rzeczy. Zielony w sumie ładnie wygląda. O! Jajko zniósł. O, i tutaj jest mój konik Sparkle i taki tutaj króliczek, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale jeśli jedziemy na koniu i założymy na głowę królika, to skaczemy o wiele dalej. To mi się wydaje, że jakieś sześć pól czy siedem, coś takiego. <clears throat> A może jeszcze tak wam powiem, że w jednym z tych e, odcinków, które niestety się właśnie uszkodziły, e, walczyłem z Endermanem też, to przez przypadek, bo po prostu tak sobie zoomowałem na tą moją górę, a on gdzieś tam stał i, i rzekomo e, nie zauważył. Też ja na niego nie patrzyłem, więc zaczął mnie bić, ale go pokonałem w, po chwili walki, tam już ledwo, ledwo. Denerwujące są strasznie. Gdzieś tutaj ten węgiel był, gdzie ja go miałem? O, tu niżej. <clears throat> A jeszcze w jednym odcinku na przykład mi się skończył miecz, później drugi miecz, później jeszcze kilof, bo tam końcówka była. I później tym ostatnim kilofem e, walczyłem jeszcze do końca nocy, tam tutaj minuty pewnie czy ileś. Gdzie jest ten węgiel? O, zielony ptaszek. E, I niestety... Znaczy jeszcze, jeszcze ani razu nie zginąłem, nie wiem jak to jest możliwe, może dlatego, że mam zbroję. Jeszcze mi się nie, jeszcze im się nie udało mnie zabić. Mm. Ale myślę, że to niedługo może nadejść. Wiecie, jak się nagrywa, to zawsze jakaś jakaś ścinka wleci i nigdy nie wiadomo, co się stanie. No właśnie, gdzieś to widziałem.
Przynajmniej węgla mam na razie wystarczająco, bo jak szedłem tutaj do... E, szukając miejsca na domek, <clears throat> to trochę... To już zahaczyłem o jakąś jaskinię. Na szczęście troszkę tam już sobie uzbierałem. Nie chciałem nagrywać tego szukania domu, bo to <clears throat> nic ciekawego. W sumie żadnych krajobrazów ładnych po drodze nie pamiętam, żeby były. Także nic nie straciliście. Tak to od razu będzie ciekawie, bo już trochę się zorganizowałem i, i możemy w przyszłym odcinku lecieć już do jakiejś jaskini. Może jakąś kopalnię znajdziemy, czy jakiś kanionek, zobaczymy. Jak wiecie, <clears throat> w tamtym, w tamtej serii nie udało mi się znaleźć tego kanionu chyba. Um, także tutaj może się uda. Tam z serii jeszcze coś wrzucę, tam z architektury jakiś odcinek z, wiadomo, z serwera, może będę wrzucał co jakiś czas, jak coś tam więcej zbudujemy, ale ale tak w singlu to nie było już co robić za bardzo. Mm. Bo nie chcę, nie, ja chcę, wolę swoje pomysły robić, a nie e, kraść coś, znaczy nie kraść, ale no robić coś e, z Planet Minecraft powiedzmy. Wiem, że tam są fajne projekty, ale, ale ja wolę coś sam zbudować, a nie, a nie brać z neta. O, o. Trochę głupio ten stone wygląda, mogłem, mm, mogłem go zmienić na coś innego. To znaczy nie zmienić materiał, ale inaczej sobie inną teksturkę ustawić tego stone'a. Wygląda trochę jak cobble. Uuu, ale mi ścięło. Dobra, jest. <clears throat> Gdzie jest słoneczko? Chyba już powoli zachodzi. Także zaraz e, się przygotujemy do walki. Aha, już tam jest, dobra. Tak jeszcze zabiję cieniasów. Dobra. W sumie oni mają expa dają, to nie będziemy już ich bić. No ładnie, ładnie. Skąd to jedzonko? Jak one mogły zginąć? O, konika mam kolejnego. O, mały konik. Ale sweet. Swetaśny. Won. Robić to, bo już zachodzi słońce. <clears throat> Aha, jeszcze to odłożymy. O, będę musiał przed tym kolejnym odcinkiem tutaj ogarnąć tą skrzynię, bo, bo to już jest prawdziwa masakra. O właśnie, na przykład węgla już nie mogę odłożyć. O, to jeszcze mogę. Dobra, jeszcze dwa stejki. <clears throat> Jeszcze, aha, teraz tutaj węgiel włożymy. O właśnie, no pięknie. O, jeszcze stejki mam. Um, to ja, to jeszcze sobie miecz zrobimy chyba. Gdzie jest kabel? Nie. Aha! Łe, ale z nim ofiara. Ja mam jeszcze czternaście e, rudy żelaza. Także sobie to przetopię. Mm, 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 mm. Czy ja nie mam drewna? No właśnie, właśnie, właśnie. Się zdziwiłem. Dobra, lecimy na nich. <clears throat> A i oczywiście ta seria jest też nagrywana, tak jak ostatni odcinek Battlefielda, na nowym mikrofonie już, na nowych słuchawkach. SteelSeries cztery H. Nie wiem, tam sto trzydzieści Z chyba. Możecie sobie zobaczyć gdzieś na jakimś sklepie. W sumie fajne są. Zaraz zobaczymy jeszcze, jak to tam będzie wszystko słychać. Bo nie będzie źle. Dobra. Gdzie są te cieniasy? Te creeperki teraz e, strasznie szybko wybuchają według mnie. Za szybko chyba trochę. Bo zawsze tak podchodziły takie c, c, i dopiero boom. A teraz od razu są koło nas i c, boom. Nie można zareagować czasem. Znowu nie wziąłem pochodni, cholera. Tak więc tutaj właśnie takie miejsca ciemniejsze by trzeba jeszcze wypełnić pochodniami. Critical. A dziwne, ten critical nic nie dał. Bo i tak cztery hity były. Dobra, tu już chyba się mniej spełni, tam dalej jest dopiero impra. Aha. Powiem od razu, że Edka nie będę atakował. Jeśli gdzieś się pojawi tako, takowy. O właśnie, na przykład tą sprawę jest. Nie chcę tam zoomować, bo znowu mnie napadnie. Ale kostki i, i zombiaczki to czemu nie? Oho, tam czeka na mnie. Idzie ten gamoń. Się zabija przy okazji sam. Na hita będzie. Oj, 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 oj.
Musiałem go dobić, bo bym chyba expa nie dostał, nie? O, jeszcze jest kostek jeden. Camper. Aha, aha. Nic nie idzie. Oj, zombiaczek idzie. Fuck. Jakoś creeperka jeszcze nie widziałem. Zaraz zaraz mnie tyłu walnie. Wyślij gamoniu. Aha. Już tam jest jeden ogóras. Zaraz się z nimi rozprawimy. Wybuchnij sobie tutaj na nich. No dobra, nie teraz tej głąbie. Co za osioł. Znowu to samo. <clears throat> Wszystko mi rozpieprza. Już pochodni mi kilka też wyrąbał. Tak patrzę do tyłu, bo yy, zdarzało się, że gdzieś tam respiły za mną, nie wiem czemu i wolę mieć pewność, że... O właśnie, zaraz mi się tam na przykład zrespią, bez sensu tak daleko wyszedłem. No dobra. No że padnę. O! S M S. Czego tak wcześnie rano ode mnie chcą? Jezus, ludzie, nawet dziesiątej jeszcze nie ma. O kurde. O fuck, o fuck, a skąd ten creeper? No nie, no co za debil. Się mi luta chyba rozwalił. Żal. Z jakiej racji w ogóle wybuch tak daleko był? A, te głąby tam czekają. Trochę ich tam jest. No to jest ogóras jeden. O fuck, o fuck, nie widziałem go. Ten sam, nie wiedziałem, że tak przeszedł. Zaraz mnie jeszcze odetną od, od drogi powrotnej. Ała, nie to. Miał być shift. Tak myślałem. Czy te creeperki kampią za tymi kaktusami? Później ich nie widać. Zobacz, jak to ładnie oświetlone. Mój domek. Moje kaktuski.
O, pa, pa, pajączki. Świetnie. Oła. Jakim cudem. Frajerzy. A, dobra, to już trochę wycofamy. Mmm, dwa zombiaczki. No proszę. Witajcie, panowie. Oj, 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 oj. Dobrze, ten miecz zrobiłem dodatkowy. Ha, ha, ha. Ała. O ty gnoju. Ała, miałem tu nie wchodzić. Fuck. Aha, znowu mi rozwalili coś, kurde. Uuu. Nie zauważyłem. O, tam ile ogórów się naspełniło. Oho. To będzie dobre. O kurde. Cztery, nie? O fuck. O fuck. Przynajmniej odciągniemy od tych pochodni moich pięknych. A, jeden przynajmniej za mną nie poszedł, <laughs> ale sieroty. A sami się zarąbują. O Boże. W sumie. Dobra. Tylko mała dziura, a mi zabił trzech. Dobrze. Gdzie jest ten czwarty creeper? Przecież były cztery. Czy nie? Sam nie wiem. Ten mi zaraz strzeli głąb. Jakim cudem mnie teraz trafił niby? Zombie. Oj, już wstaje słońce. Dobra, szybko się z nim jeszcze rozprawimy i kończymy. Co, nie wiem czy... No właśnie. Gdzie mikrofon? Ała. Przesunął. No. Co za głupi kostek. Dobra, zaraz was słoneczko przygrzeje i koniec takiej zabawy ze mną. Tak, tak, uciekajcie, uciekajcie, nic wam to nie da. Ha, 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 ha. Nice. Pajączek już się odwalił. I tak się zabijemy.
Ho, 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 ho. Szkoda, że nie ma płyty, jak creeper wysadzi <clears throat> szkielecika. Tam jeszcze był. No właśnie. Czeka na mnie ogór. A te głupie giry ma. Ja go zaraz tutaj... No fuck! Dobra, chyba jest czysty teren, bo... Właśnie. <clears throat> Także wracamy do domku. I zaraz yy, sprawdzimy, jaki dzisiaj łup wojenny. I będę się z wami powoli żegnał. <clears throat> Jeszcze zaraz muszę Battlefielda mm, dograć. Ostatnią, ostatni level i ten jeden, co mi się tam niestety coś przerwało nagrywanie. Ajajaj, nienawidzę tego. A, musiało przecież tak się stać, przecież zawsze mnie prześladuje deszcz, więc nic w tym dziwnego w sumie. No, przynajmniej to już mi się nic nie spełnił, bo tam ostatnio kostek na mnie czekał. Dobra, no chcę dużo. Dobra, rotten flesh. Bone, to, to, to i to. A, jeszcze strzały mam. Nice. Już tutaj widzicie dużo. O, patrzcie, tego tyle samo. I tych oczek jakoś mało wypada mi. Dobra, jest. Idziemy do skrzyni. O kurde, o kurde, o kurde. O, idzie sobie creeperek w moim domu. Fuck, fuck, fuck. Jak mi to rozpieprzy, to go chyba normalnie. O tak, o tak, chodź, chodź, creepuś, chodź. Ja pierdzielę, skąd on się wziął? Ciężkiej cholery. Tak, sam się zabij. Nie! Przestań, ty głupi debilu. Co to było? Na pięć hitów? Co za głupi... Ja go muszę tu zrespić. Uff, dobrze mi tu nie zaskoczył, jak tutaj stałem, bo to mi puchaty rozwalił normalnie. Co za gnojek. Dobrze go w porę zauważyłem, bo normalnie... Przecież tu nie mógł się zrespić, no. Jakim cudem? Powiedzcie mi, jakim cudem. Specjalnie tu jest tyle pochodni, tu zrobiłem drzwi. Tam wyjście na, na daszek na tą farmę, więc nie mam pojęcia, jak to się mogło stać. Nigdy nie zrozumiem Minecrafta chyba. Oj, oj, już nie mogę piasku odłożyć. A, to mogę. Kaktusów też nie. Dobra. A więc to będzie chyba koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Się trochę rozerwaliście przy tej walce. Eee, przepraszam. <clears throat> Także komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Nieżowej Przygody. Cześć!